Cześć, dzisiaj jesteśmy w pięknym miejscu, Góry Opawskie, słuchajcie, i pewien inwestor sobie tutaj zrobił taką sielankę dla siebie. I teraz spójrzcie, jak wykorzystał nasze rekersy przy obniżonym terenie. Za mną. Popatrzcie, strefa relaksu, ściana, narożnik, ściana. Mamy ławeczki, mamy piękną, e, piękne miejsce do grillowania i mamy tutaj różne miejsce. Tutaj akustycznie działa nam jakaś, e, jakaś fontanna. No i można sobie tutaj e, rodzinnie usiąść, tak? Przy pięknym widoku na właśnie te tutaj Góry Opawskie. No powiem wam szczerze, że pięknie sobie to tutaj wymyślili e, i każdemu życzę dokładnie takiego relaksu jak tutaj. Spójrzcie. Siedzimy sobie, robimy sobie gryla, robimy sobie kiełbaskę, a wszystko w świetle właśnie naszych rekersów. Spójrzcie, od tej strony wygląda to bardzo ładnie. Różnica w terenie, oczywiście, oczywiście zniwelowana przez rekersa. No i teraz co? Nie dość, że wygląda to bardzo ładnie, to cała ta strefa jest pięknie ogarnięta. Da się, da się.